Cześć, witam Was bardzo serdecznie w moim najnowszym odcinku. Mamy, słuchajcie, początek czerwca, bardzo ładna pogoda. Warto wybrać się do lasu, co prawda tych grzybów w lesie tak wiele jeszcze nie ma, ale już zaczyna być ich coraz więcej, coraz ciekawsze owocniki różnych gatunków się pojawiają. Dzisiaj udało mi się namierzyć po prostu, słuchajcie, bardzo, bardzo ładny egzemplarz, który tu oczywiście już widzicie, egzemplarz murszaka rdzawego. Murszak rdzawy to grzyb, który niejednokrotnie wzbudza zainteresowanie grzybiarzy, chociaż niestety tu Was muszę zmartwić, no nie ma on żadnych wartości kulinarnych, jest niejadalny, więc pod tym względem jakby nie stanowi dla Was jak potencjalnego celu. Natomiast wiadomo, że warto grzyby poznawać, warto je znać i też warto się nad nimi dlatego dzisiaj pochylić. Słuchajcie, murszak rdzawy, gatunek, który występuje według atlasów w lasach od lipca do września, co moim zdaniem jest nieprawdą z tego prostego powodu, że jest to grzyb, który występuje bardzo, bardzo długi okres. Moim zdaniem on owocuje, tak mi się udaje go spotykać, on owocuje już w zasadzie od maja nawet do grudnia. Więc to jest jego okres występowania, mówię owocowania. Natomiast stare owocniki zeszłoroczne możecie śmiało spotkać przez cały rok, bo one zasychają. Za chwilę Wam pokażę, bo tu jest ich koło mnie dość całkiem sporo, więc mamy tutaj piękny przykład owocnika tegorocznego i tu jeszcze młody jakiś wyrastający, a zaraz obok grzyby zeszłoroczne tego samego gatunku. Więc murszak rdzawy praktycznie do spotkania przez cały rok oczywiście, jeśli mówimy o owocnikach świeżych, niewysuszonych, no to tak powiedziałem, od maja do grudnia. Słuchajcie, murszak rdzawy jest grzybem, którego można pomylić z moim zdaniem z dwoma innymi gatunkami. Aczkolwiek powiem jeszcze o trzecim, bo też zdarzyły mi się kiedyś tego typu zapytania, więc według mnie nie do pomylenia, no ale ludzie jak się uczą, są niedoświadczeni, to tego typu pytania zdarzało mi się usłyszeć. A mianowicie według mnie murszaka rdzawego można pomylić ze szczeciniakiem filcowatym oraz ze szczeciniakiem sosnowym. Obydwa te grzyby inaczej. Murszak rdzawy plus dwa szczeciniaki, które wymieniłem, znajdziecie w okolicach sosny lub świerka.
Bo są to saprotrofy i pasożyty tych drzew, o które wymieniłem. Natomiast ten trzeci grzyb, o który dostawałem zapytania, no to był, tylko się nie śmiejcie, no takie, dostałem takie pytanie raz albo dwa razy w życiu, gdzie pomylono go z żółciakiem siarkowym. Jest to możliwe może z tego powodu, że jak widzicie, jeżeli jest to owocnik całkiem, ten nie jest taki całkiem świeży i młody. O, znaczy on jest młody, ale i świeży, ale nie jest to grzyb, który ma dzień czy dwa, on jest znacznie starszy. Natomiast jeżeli jest to grzyb dosłownie no, kilkudniowy, to wtedy nie widać tych takich ciemnych. Ja Wam potem zrobię zbliżenie i wyjaśnię, natomiast tych ciemnych fragmentów, natomiast widoczne, eksponowane są te żółte i może to kogoś zmyliło, że pomyślał, że jest to może żółciak siarkowy. Tyle na temat rozróżnienia tych dwóch grzybów, bo według mnie one różnią się tak znacznie, że ciężko je naprawdę pomylić. Za chwileczkę przejdę do szczegółowego opisu murszaka rdzawego, dlatego jeżeli macie wątpliwości co do murszaka żółciaka, to ten film Wam na pewno te wątpliwości rozwieje. Natomiast co do pozostałych dwóch grzybów, o których mówiłem, mianowicie szczeciniaka filcowatego i sosnowego, to o różnicach powiem na zbliżeniu, bo tu już trzeba się temu lepiej przyglądnąć. Przyjrzyjcie się teraz z bliska. Jest to naprawdę cudowny owocnik. Tutaj obok mamy, widzicie, kolejny młody owocnik tutaj zaczyna rosnąć. Nad nim jest owocnik zeszłoroczny. I tutaj obok mamy kilka owocników zeszłorocznych. Pewnie spotykaliście coś takiego w lesie i się zastanawialiście, co to jest. No to jest stary murszak rdzawy. Tak on wygląda. On potrafi przez długi okres zostać, rok, dwa może stać w tym miejscu, zanim się całkiem rozłoży. Dobra, przejdźmy do naszego żyjącego bohatera. Słuchajcie, kształt tego grzyba jest całkowicie nieregularny, tak jak widzicie. Tutaj nie ma jednego, jak gdyby, poziomu kapelusza. Jest on bardzo miękki. Popatrzcie się, ja go tylko lekko dotknę, on od razu też daje się wgiąć i tutaj od razu ciemnieje. Raz, że jest bardzo miękki, dwa, że jest bardzo naciągnięty wodą. Tą wodę nawet widać tutaj w środku, która tutaj gdzieś leży. Tutaj jest ten element starszy, troszeczkę widzicie, ciemniejszy, który na początku podczas rośnięcia, o tak jak tutaj widzicie, jego tego ciemnego elementu nie ma. No, gdyby nie ten stary owocnik u góry, to byście widzieli tylko te żółte fragmenty tutaj, stąd ktoś gdzieś tam się zastanawiał, że to, czy to nie był aby przypadkiem żółciak siarkowy. Murszak rdzawy, co już wspomniałem, jest pasożytem i saprotrofem, który atakuje na początku, a następnie rozkłada drzewa, znaczy sosnę i świerka.
Tutaj mamy rozkładający się pniak, prawdopodobnie sosnowy, już w dość mocno zaawansowanym stanie rozpadu. Najprawdopodobniej ten grzyb zaatakował to drzewo, kiedy jeszcze było żywe. Natomiast w momencie, jak zmarło, drzewo zostało ścięte, ten grzyb tutaj jeszcze przez kilka lat będzie się pojawiał, dopóki go sobie po prostu całkiem nie rozłoży. Wracając jeszcze do samego owocnika, słuchajcie, spróbujmy go odróżnić od szczeciniaków, o których wspomniałem. Otóż najważniejsza sprawa jest taka, ja wam tutaj spróbuję teraz pokazać. To muszę kawałeczek tego grzyba niestety uciąć, jest naprawdę śliczny, aż mi go żal. Jest to grzyb bardzo popularny w Polsce i łatwo go znaleźć. Słuchajcie, tutaj mamy rurki, one są niestety no bardzo naciągnięte wodą, bo jest to grzyb mocno higrograficzny, który ciągnie wodę bardzo poważnie i to też jest jego powód niejadalności. Ja już go tutaj całego wygniotłem i nie mogę wam tego za bardzo pokazać. Może inaczej. Utniemy kawałeczek większy. Będzie łatwiej pokazać. O! Popatrzcie się, o, teraz widać to dobrze. Tutaj widać pory. No, niestety, jak zwykle, mam problem z kamerą, która tnie mi żółte kolory. Musicie mi uwierzyć na słowo. Ja za chwileczkę zrobię zdjęcie i wrzucę wam to zdjęcie, może ono wam troszeczkę więcej wyjaśni. Otóż pory i rurki murszaka rdzawego są w kolorze żółtym, oliwkowo-żółtym, oliwkowym albo jasno-ochrowym, takim wpadającym też w oliwkę. Tutaj one są wyraźnie żółto-oliwkowe. No niestety mówię, na tym nagraniu tego aż tak dobrze nie widzicie. I to jest rzecz, która poza rozmiarem odróżnia go od pozostałych szczeciniaków. Mianowicie oba szczeciniaki, które wcześniej wymieniłem, które są do niego dość podobne, mają pory i rurki w kolorze, słuchajcie, szarym, popielatym, a na starość wpadającym w brązy. Tutaj u murszaka rdzawego są te pory w kolorze żółtym, oliwkowo-żółtym i oliwkowym albo ochrowym, a więc jaśniejsze w innych odcieniach. Więc to jest taka podstawowa rzecz rozróżniająca te grzyby, plus jeszcze oczywiście rozmiar, bo murszak rdzawy potrafi rosnąć do imponujących rozmiarów.
Mianowicie do 30 cm i myślę, że ten tutaj, który trafiłem, to on gdzieś pod 30 cm oczywiście w średnicy mieć będzie. Natomiast szczeciniaki są to grzybki zdecydowanie mniejsze, maksymalnie do 10 cm. Słuchajcie, murszak rdzawy jest to grzyb, który składa się z kapelusza i trzonu. Nie chcę go wycinać, bo on jest naprawdę śliczny i sympatyczny. Szkoda mi go tu ciąć, ale pokażę wam na tym starym owocniku. Popatrzcie się. Tu jest kapelusz oczywiście, tu jest ten trzon. Może być tak, że tego trzonu nie ma i pozornie nie ma. Ten trzon jest mocno spłaszczony i wtedy wydaje wam się, że kapelusz wyrasta bezpośrednio z ziemi. Tak jak zresztą tutaj, jeżeli bym się nie przyglądnął, to można by tego typu wrażenie odnieść. Natomiast jak się pochylicie, to zobaczycie, że ten kawałek trzonu tam sobie jest. No i co jeszcze? Słuchajcie, wysyp tego grzyba, wysyp zarodników jest żółty, bladożółty albo białawy z żółtym odcieniem. To tak dla tych osób, które jeszcze chcą sobie go wysypać dla pewności. Widzicie, po dotknięciu staje się taki no brązowawy czy rdzawo-brązowy. I tu uwaga, jeszcze ciekawostka na tym owocniku. Widzimy, że miał swego czasu gości, albo jednego gościa, bo widzimy ślady, odciśnięte ślady łapek jakiegoś ptaszka, który sobie stał tutaj, tu może stał drugi ptaszek, albo ten sam ptaszek sobie po prostu po nim przeszedł. To jest taka ciekawa cecha tego grzyba, w momencie, kiedy nie jest za bardzo wysuszony, on właśnie potrafi bardzo reagować na dotyk i zostawiać momentalnie ślady. No, zaraz wam jeszcze pokażę, jakbym to tutaj widzicie, tu już ślad się odbija z mojego nożyka. Zapach. Ten grzyb jest praktycznie bezzapachowy, słuchajcie. Jest taki zapach bardzo niewyraźny, delikatny, trudny do opisania, ale raczej jestem skłonny powiedzieć, że tego zapachu po prostu nie ma, żebyście się za bardzo tym zapachem nie sugerowali. Murszak rdzawy, bardzo ładny, ciekawy grzybek. No niestety, w zasadzie bez znaczenia zarówno kulinarnego, jak też jakiegoś leczniczego.
Słuchajcie, ten żółty kolor, czy oliwkowy kolor kapelusza, który tutaj widzicie dość bogato, on z biegiem czasu będzie ciemnieć i przekształcać się w kolorze brązu i ciemnego brązu. Tutaj widzicie, jak to wygląda właśnie już później, to on taki cały się stanie, tak jak te stare owocniki tam, które są praktycznie czarne, ale nawet nie będąc jeszcze wysuszonym całkiem, on po prostu całkowicie zbrązowieje. Są też owocniki, które tej żółci i tego oliwkowego koloru, oliwkowo-żółtego mają mniej, wpadające troszeczkę w popiel, więc takie też owocniki się zdarzają, aczkolwiek te żółte, oliwkowo-żółte są, czy brązowo-oliwkowe są najczęstsze. Słuchajcie, miąższ tego grzyba w przekroju jest żółty, żółtawy albo brązowy. On bardzo szybko ciemnieje. Ja go tu przed momentem przeciąłem i już się stał wtedy właśnie po przecięciu momentalnie ciemnobrązowy. Ja jeszcze raz spróbuję go przeciąć, żeby wam to pokazać. On zaraz po przecięciu, ten miąższ jest w kolorze takim oliwkowo-brązowym, natomiast momentalnie ciemnieje i za chwileczkę będzie w kolorze ciemnego brązu. O, tak jak tutaj na tym kawałku wcześniej ściętym, widzicie. Bardzo dużo wody, popatrzcie się, co się dzieje i to jest też powód jego niejadalności. Tutaj mogę powiedzieć, że podobny przypadek jak przy ponurniku. Ta sama sytuacja, że tej wody ciągnie dużo, a w związku z tym w jego owocnikach rozmnaża się bardzo dużo różnego rodzaju bakterii, stąd nie jest w żaden sposób to grzyb polecany do konsumpcji. Słuchajcie, myślę, że już będziecie potrafili odróżnić murszaka rdzawego od innych grzybów. To, co powiedziałem na początku, jeszcze powtórzę, że rozkłada on głównie i atakuje głównie sosnę i świerka, aczkolwiek bywa znajdywany na innych drzewach czy w pobliżu innych drzew iglastych. Także innymi drzewami również nie gardzi, dlatego nie sugerujcie się, że tylko tymi dwoma gatunkami, aczkolwiek są to gatunki najczęściej przez niego wybierane. Słuchajcie, na koniec chciałem jeszcze Wam powiedzieć, że mam dla Was taką Ciekawą informację. Otóż od niedawna funkcjonuje mój sklep internetowy pod adresem www.sklepgrzybiarzy.pl. Bardzo serdecznie Was zachęcam do tego, aby na ten sklep sobie wejść, zaglądnąć. Jeżeli macie jakieś potrzeby, to oczywiście tam można się nie bez problemu zaopatrzyć. Natomiast na koniec jeszcze zapraszam Was już do oglądania mojego następnego odcinka, który się pojawi. No i oczywiście wybierajcie się do lasu, oddychajcie przyrodą. Trzymajcie się ciepło. Cześć.